Halo, halo, cześć, witajcie, witam was wszystkich w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, odcinek w nowym tygodniem. I teraz tak, powiem zdanie takie. Ten tydzień jest tak bardzo, teraz tu sobie wstawcie słowo, które mogłoby to określić dokładniej. Ta, taki, taki oto jest. Mamy samochód G B dwieście. Ten, ten jak samochód sprawdziłem kosztuje około milion. Jest on sobie w D L C. Był on dostępny w D L C jak wychodziło w dwa tysiące siedemnastym, takie z y, torami to było generalnie. I żeby go dostać, słuchajcie, musicie zrobić aż trzecie miejsce trzy dni z rzędu na wyścigach ulicznych, czyli to są wyścigi na dwie osoby. Czyli zadanie jest dosyć proste, ale że trzeba przez trzy dni wchodzić, no to trochę jest sprawę. I w zasadzie tak. Pierwszy raz mógłbym powiedzieć, że chociaż jeszcze do tego przejdziemy. Na razie polećmy sobie po kolei. Jakie są premie, bo to, to jest aż bardzo ciekawe. Zobaczcie tą akcję. Premie jakie mamy. Patrzcie, na tryb adwersarza mamy premię na strefę z razy trzy. Może być. Mamy jeszcze do tego na misję. Misję. Mianowicie misje jakie są na premię razy dwa. Są to misje, słuchajcie, Martiny Madrazo. I teraz najciekawsza rzecz. Na premii razy cztery, uwaga, są misje na jacht. Już wiecie, jaka będzie nieruchomość na premii? Ja wam to muszę pokazać na oczy. Pierwszy raz mój strój rzeczywiście zwiastuje, jaka będzie premia. <laughs> Czekajcie, gdzie to się w ogóle, to się to kupowało? Jak nie pamiętam, w którym roku doszedł. W szesnastym, siedemnastym. On przez pięć lat był bezużyteczny. Kosztował on dziesięć milionów. No teraz, jak widzicie, można prze-, mogę go przemienić za pół ceny, więc zgaduję, że ten jacht teraz kosztuje pięć milionów. I uwaga, na premii razy cztery. I to jest najlepsza premia jeszcze w tym tygodniu. Jeszcze z innych ciekawszych premii, żeby powiedzieć wam, czyli w zasadzie jest tylko jed-, jedna w zasadzie tylko jest ta ciekawa premia. Mianowicie, jak sobie tutaj zjedziemy w dół, no to jest Itali G T O. Co prawda było one do zdobycia tam parę tygodni temu, ale trzeba też powiedzieć, że Itali G T O jest jedną z tych ciekawszych premii. Może Tesseract kogoś zaciekawi. Tego co tak patrzyłem na te pojazdy, to jeszcze tutaj proszę mamy Wizjonę, Carrionę i w zasadzie to jest tyle, jeżeli chodzi o te pojazdy. I teraz właśnie mówię, możecie wstawić sobie słowo, jaki ten tydzień jest mega dobry. Ja jednakże mogę polecić tylko jedną rzecz, jeżeli chodzi już o tę misję. Generalnie najlepszą misją, jaką tutaj możecie sobie rozegrać z tego jachtu, bo generalnie musicie grać po kolei, to najlepsza misja to jest... To była chyba ta misja, Bon Voyage, tak się ta misja nazywała. Nie jestem właśnie pewny, mówię, czy to była właśnie misja Bon Voyage. Zaraz sobie to zobaczę. Tak, to jest ta misja. To jest najlepsza misja, jeżeli chodzi ogólnie tutaj. Mianowicie, bo te misje nie opłaca się robić, jeżeli chodzi o kasę, tylko już bardziej jeżeli chodzi o expa. A premia raz... Nie wiem, też jeszcze plusem generalnie mogę powiedzieć ogólnie tych wszystkich misji właściwie na jachcie nie jest właściwie to, że to się opłaca. Naprawdę, to jest beznadziejne. Serio, te misje są po prostu takie... No dobra, no może beznadziejne to będę kłamywał, no nie są aż takie tragiczne, ale naprawdę granie tych misji po coś innego niż dla expa mija się całkowicie z celem.
Tutaj udało mi się wszystko pokonać. Na razie, bo to wiecie, to jest one w jakichś tam falach się pojawiają po prostu. Dobra, w zasadzie już zaraz misja się skończy. Tutaj wiele nie pozostało. Tu. Wiecie, jak coś mówię, to trzeba dosyć ostrożnie do tych botów tutaj. Wbrew pozorom oni wybiją. Kroczek po kroczku, spokojnie. To będzie wychodziło. I zobaczcie, ile na tej misji się zarabia w ogóle, bo to też, jeżeli chodzi o expa, to, to też można by zobaczyć, ile też fragów zrobiłem. No i misję zaliczono. Proszę, za samą misję jest czterdzieści trzy tysiące, no niby niewiele. Ale zobaczcie za to na expa, aż osiem tysięcy, no i plus jeszcze za fragi, które zrobiłem. A fragów, jak widzicie, zrobiłem całe pięćdziesiąt. Za pięćdziesiąt fragów, no to po sto expa, no to mamy pięć tysięcy, czyli za całość dostajemy trzynaście tysięcy aż. Aż trzynaście tysięcy mamy. Już w zasadzie tak mógłbym określić tę premię. Chyba razy cztery, ale jak widzicie trzynaście tysięcy expa. I to jest najlepsza misja, jaką najbardziej opłaca się grać, jeszcze oczywiście na poziomie trudnym. Także no cóż. Także to tyle w zasadzie, nie? To tyle w tym tygodniu. Tydzień jest beznadziejny, jest słaby. Ja najlepsza rzecz, jaka jest w tym tygodniu, jest <laughs> tak czy siak beznadziejna. W każdym razie, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.